Próbuj. Hortex z soczystych polskich jabłek.
Najbardziej żywiołowe siostry w Polsce.
Ją wkurza moje powiedzenie życiowe. Wiesz, jakie jest? Luźna guma.
O ciężkich początkach.
Płakałam, ryczałam jak bóbr, nie było kasy.
I o bezwarunkowej miłości.
Kocham te dzieci. Mogą mieć tę czekoladę na mojej jasnej kanapie. Kocham te dzieci.
Prawdziwe oblicze sióstr A D i H D, czyli Mileny i Ilony Krawczyńskich.
Ja już jako po prostu szatan musiałam pokazać jeszcze większe rogi.
Demakijaż.
Uważam, że jesteś taka sama.
Dzisiaj o piętnastej w Polsat Cafe.
Są tacy dziennikarze, z którymi sama chciałabym przeprowadzić wywiad.
I są takie wywiady, do których podchodzi się jak do rozmowy z przyjacielem.
I są też bliskie spotkania, podczas których otwieramy się bardziej niż zwykle.
Są takie gwiazdy, dla których szykuję specjalne niespodzianki.
Czułam się jak na rollercoasterze.
W bliskim planie.
Ich historie często mogą stać się ważną inspiracją w waszym życiu.
Nowy odcinek. Dzisiaj o piętnastej trzydzieści w Polsat Cafe. Kiedy były małe, wszystko było prostsze.
Małżeńskich więzów nie włożę na szyję.
W dorosłym życiu jest o wiele ciekawiej.
Ale to gdzie ty jesteś?
Lot mi przerzucili.
To zdąży na ślub, czy nie? Nasza przyjaciółka jutro prawdopodobnie wychodzi za mąż.
Panowie, panowie, panie nie potrzebują zaproszenia. Pani jest telewizorem.
Kobieta potrzebuje takiego przyjemnego, miłego.
Komedia romantyczna. Kochaj. Dzisiaj o siedemnastej w Polsat Cafe.
Czwarty dzień pobytu w biednym domu Sandra i Karol zaczynają od wielkiego sprzątania.
Mieszkaliśmy